Kochani, na linii mamy dziewczynę, czyli jeden z najważniejszych elementów całej układanki. Halo, halo.
Halo?
Cześć. My się znamy, ale ja nie będę mówił imienia, bo nie chcę też, wiesz, żeby ktoś wiedział.
Hejka. No, hejka, hejka. Mhm.
W każdym razie Alan dostał wiadomość, że chciałbyś się wypowiedzieć, tak więc daję ci otwartą linię.
No tak. Wiesz co, no prawdopodobnie Amadeusz kłamie i z tego, co się dowiedziałam, więc Alan ma rację, no i ja jestem dziewczyną tego chłopaka, ale Ferrari, no jak wiesz, też był mi bliski.
Dziękuję bardzo za tą wypowiedź i wszystko chyba mamy jasne.
Okej, ale poczekaj, poczekaj, czy możesz, nie wiem, powiedzieć coś więcej, bo to jest, wiesz, to...
Dzięki bardzo. No. Nie, nie chcę się w ogóle więcej wypowiadać na ten temat. Jestem bardzo zestresowana ogólnie całą tą sytuacją.
Okej, dobra, rozumiem, nie naciskam, nie naciskam, to jest, rzeczywiście to ja też jestem, kurwa, pierdolnięty, żeby naciskać w takiej sytuacji.
Dziękuję ci bardzo, fajnie, że główna osoba tego konfliktu, kurczę, czy nie mojego konfliktu, chodzi o to, że dziewczyna, która jest naprawdę tak wszystko, siedzi w tym wszystkim, się teraz wypowiedziała i w końcu, kurwa, przestaną tak samo ludzie mnie, o kurwa, obrażać, że ja niby coś pierdolę, tylko że, kurwa, w końcu zobaczyli, że ten, kurwa, farmazon kłamie. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Ale ty, żeby dokończyć, bo kurwa, ten, nie, ten, z czym Amadeusz kłamie?
Mhm.
O to muszę się zapytać, bo to jest jakby zbyt ogólnikowo powiedziane, nie?
Z całą tą ogólnie sytuacją.
W sensie, że przebieg tej sytuacji był całkowicie inny.
Tak.
Dobrze, więcej cię nie męczę. Trzymaj się.
Dobra, dzięki bardzo. Dzięki.
Nie wiem, jaka była prawda, co zmienia faktu, że pierwsze co zrobiłeś, to wrzuciłeś story z rozjebaniem się na Amadeusza.
Mnie to też, kurwa, mnie interesuje, ale wiem, że kurwa, kłamie. Ja mam, nie, bo ja mam wyjebane w tego człowieka, rozumiesz?
A, masz wyjebane, ale wrzuciłem sobie relację.
Chodzi mi... Nie, wyjebane mam w niego, chodzi o to, że kurwa chcę, żeby ludzie zobaczyli, że on cały czas kurwa kłamie, że on sobie tylko chce podbić kurwa wyświetlenia. O to mi tylko chodzi, ja mam wyjebane w tą całą sytuację, co tam się stało, kto komu zawinił i tak dalej. Chcę kurwa, żeby ludzie w końcu zobaczyli, że to jest pierdolony farmazon i on cały czas kurwa kłamie. O to mi tylko chodzi. Ja mam wyjebane, co tam się stało, tak naprawdę, serio.
Masz wyjebane, ale... No,
Tak, bo mam, tylko chodzi mi o to, że kurwa chcę, żeby ludzie zobaczyli, że on kłamie.
ale światu trzeba było pokazać, ale za chwilę się wycofać.
W dupie mam. Nie, w dupie mam, bo mnie kurwa prosili na przykład federacja, bo mogę ci pokazać tą wiadomość od federacji, że mam się nie wypowiadać na temat i od razu mi prosiła, że usunął kurwa relację. Tylko o to. Żeby kurwa, żeby nie stawiać federacji kurwa w złym świetle. Dziękuję bardzo. A